Szanowni Państwo, nazywam się Marian Fifielski i od końca lat 70. pomagam turystom spędzić przyjemnie czas. A od lat 90., o czym najlepiej świadczy numer 270 w Centralnym Rejestrze Zezwoleń, już jako biuro turystyczne Fifitravel pomagam w kompleksowej organizacji imprez turystycznych. W przeciwieństwie do dużych turoperatorów, przygotowanie i realizację każdej imprezy dostosowujemy do indywidualnych Państwa potrzeb. Oczywiście mamy gotowe propozycje, lecz często szyjemy wszystko na miarę według życzeń i preferencji klienta. Naszą ofertę kierujemy do szerokiego spektrum odbiorców. Przygotowujemy różnorodne produkty turystyczne dla szkół, zakładów pracy, gości hoteli, grup zorganizowanych i turystów indywidualnych. Dla grup zorganizowanych, zakładów pracy, przedsiębiorstw, firm oferujemy szeroką gamę wycieczek jedno- i wielodniowych w kraju i za granicą. Pomagamy ponadto w organizacji konferencji, sympozjów oraz różnorodnych szkoleń. W trakcie trwania wycieczek wprowadzamy szereg dodatkowych urozmaiceń i atrakcji, jak przejażdżki kładami, biesiady z degustacją regionalnych potraw, gry scenariuszowe, pieczeniem prosiaka przy ognisku, zespołowe konkurencje sprawnościowe i zajęcia artystyczne. Państwa partnerom biznesowym możemy zorganizować czas wolny, aby uprzyjemnić im trudy negocjacji. Nasi przewodnicy i piloci wycieczek potrafią pokazać atrakcje miasta i regionu w sposób ciekawy, interesujący, a równocześnie lekko i z poczuciem humoru. Biuro turystyczne Fifitravel posiada oczywiście polisę OC, organizatora i pośrednika turystyki, aby żadne nadzwyczajne wypadki nie pozostawiły Państwa bez należytej opieki. Serdecznie zapraszam do korzystania z mojej i moich pracowników pomocy. Z turystycznym pozdrowieniem z Gdańska, Marian Fifielski, Fifitravel.